Cześć kochani, chciałam Was serdecznie zaprosić na zestaw ćwiczeń relaksujących, relaksacyjnych, takich, które możecie wykonać przed położeniem się spać albo wtedy, kiedy macie zbyt dużo stresu, zbyt dużo problemów. One Was zrelaksują, one rozluźnią Wasz kręgosłup, ochłodzą głowę i gwarantuję, że po tych ćwiczeniach poczujecie się po prostu lepiej. Więc zaczynajmy. Potrzebować będziesz jedynie matę albo koc. Usiądziemy w siadzie skrzyżnym. Prawa noga pierwsza, pięta ułożona koło pachwiny, lewa noga założona na nią, tak żeby była wzdłuż golenia. Połóż ręce na kolanach. Wyciągnij kręgosłup do góry i zacznij oddychać tak, żeby długość wdechu i wydechu były takie same. Zamknij oczy, zbliż brodę do mostka, osadź guzy kulszowe na podłożu, wyciągaj się do góry. Zassij pępek. Odłóż dłonie tak, żeby wnętrze skierować do góry, jednocześnie otwierając klatkę piersiową i zbliżając do siebie łopatki. Napełniaj klatkę piersiową powietrzem, wdech. Wydychaj powietrze spokojnie nosem. Cały czas winduj się do góry. Kolana swobodnie opadają. Trzymając cały czas oczy zamknięte, rozłóż ramiona na boki, weź wdech. Złącz nad głową dłonie i z wydechem opuść na dół. Rozłóż ramiona i jeszcze raz to samo. Wdech. Łącz dłonie i z wydechem na dół. Jeszcze dwa razy. Wdech. Nie pochylaj się do przodu ani do tyłu. Wyciągaj się do góry. Ostatnie powtórzenie, wdech i z wydechem na dół. Odłóż dłonie na uda. Otwórz oczy. Wyciągnij jeszcze raz ramiona do góry. Spleć dłonie. Obróć się tak, żeby wnętrza skierować do góry i z wydechem obróć się w jedną stronę. Do centrum weź wdech i z wydechem w drugą stronę.
Świetnie. Opuść ramiona, prostuj nogi, doprostuj je, kierując palce na siebie. Dandasana. Teraz przejdziemy do Baddha Konasany. Zginając nogi, złączymy stopy podeszwowo, tak żeby pięty znalazły się jak najbliżej naszego krocza. Opuścimy kolana, żeby swobodnie spadały na dół. Postaraj się, żeby zewnętrzne krawędzie stóp były złączone. Złap za palce stóp. Jeszcze raz wyciągnij się do góry. Guzy kulszowe mocno dociśnięte. I z tej pozycji przejdziemy do Supta Baddha Konasany, czyli do pozycji leżącej. Połóż się symetrycznie, mocno osadź kość krzyżową. Stopy cały czas złączone. Z wdechem przenieś ramiona do tyłu, złap się za łokcie i chwilę zrelaksujemy się w tej pozycji. Dociskaj kość krzyżową, wyciągaj boki ciała, wyciągaj się do góry i w dół, żeby jak najbardziej rozciągnąć. Stopy mocno dociśnięte do siebie. Wyprostuj ramiona, zmień splot dłoni. Dociskaj kość krzyżową, ale nie staraj się dociskać pleców. Musimy zachować naturalny krzywizny kręgosłupa. Łopatki rozpłaszczone. Jeszcze chwilę poleżymy. Skup się na oddechu. Zamknij oczy. Zrelaksuj się. Otwieraj pachwiny. Dociskaj do siebie stopy, szczególnie zewnętrzne krawędzie. Wyprostuj ramiona. Przenieś przed siebie, podeprzyj się przed ramiona i przejdź do siadu. Kolejne pozycje, które nas relaksują, będzie to Adho Mukha Virasana. Usiądź, złącz łydki, złącz stopy, złącz kolana. Usiądź na piętach, na guzach kulszowych. Winduj się do góry. Teraz zaczniemy się pochylać do tyłu, ale żeby to zrobić, musimy rozstawić kolana, tak żeby nasz brzuch i klatka piersiowa, zewnętrzne żebra znalazły się po wewnętrznej stronie ud. Z tej pozycji zaczynamy schodzić w dół, wyciągając się mocno do przodu, ale pamiętając o tym, żeby guzy kulszowe zostały na piętach. Jeśli się odrywają, połóż między łydki i uda koc. Jeśli nie, pozostań w pozycji. Mocno wyciągnij się do przodu.
Dopiero na sam koniec opuść czoło i żeby się zrelaksować, opuść również łokcie. Cały czas oddychaj. Podciągaj pępek pod kręgosłup. Weź wdech i przejdź do siadu. Przejdźmy teraz do Adho Mukha Svanasany, do psa z głową w dół. Rozciągnie to całe nasze plecy, całe ciało, tylne nogi, wyciągnie nas w dwie strony i bardzo mocno zrelaksuje. Połóż dłonie przed sobą. Usiądź jeszcze raz na piętach, wyciągnij się, zadrzyj palce stóp i unosząc biodra, przejdź do psa z głową w dół, tak żeby głowa była między ramionami. Spójrz za siebie. Wewnętrzne pięty kieruj w dół. Oddalaj od siebie łopatki i obojczyki. Chwilę zostań w pozycji. Ciągnij guzami kulszowymi do góry, piętami w dół, odpychaj się od dłoni. Palce dłoni ustawione szeroko, nie rób przeprostów w łokciach. Delikatnie je ugnij. Rogi ramiona do zewnątrz. Teraz przenieś prawą nogę do przodu, między dłonie. Ustaw kolano tak, żeby było centralnie między dłońmi. Tylną nogę opuść. Wyciągnij się do góry i delikatnie opadnij w dół. Wyciągnij ramiona przed siebie. Opuszczaj lewe biodro w dół. Postaraj się, żeby prawy pośladek był na podłożu. Wróć do pozycji psa z głową w dół.
I zrobimy to samo na lewą nogę. Przenieś lewą nogę do przodu, tak żeby kolano znalazło się między dłońmi. Wyciągnij stopę, jedną i drugą. Oprzyj lewy pośladek, a prawe biodro skieruj w dół, tak żeby zachować symetrię. Zacznij schodzić w dół, wyciągnij ramiona do przodu. Jeśli możesz, oprzyj czoło. Podnieś się, wróć do psa z głową w dół. Przejdź stopami do dłoni. Ustaw stopy na szerokość bioder. Zrób uttanasanę z ramionami oplecionymi. Mocno wyciągnij kręgosłup. Przenieś ciężar ciała delikatnie do przodu. Jeśli czujesz bóle w kręgosłupie, delikatnie zegnij kolana. Jeśli nie, postaraj się rozciągać. Patrz za siebie. Mocno się wyciągaj. Guzy kulszowe kieruj do góry. Zmień splot dłoni. Oddychaj. Pozycje w skłonach bardzo dobrze działają na naszą głowę. Zgładzają umysły, relaksują. Rozpleć dłonie, połóż na górnych udach i z wdechem przejdź do stania. Teraz położymy się na plecach. Złącz nogi, skieruj palce stóp na siebie, przyciągnij prawe kolano w stronę klatki piersiowej, złap się kolanem i mocno dociągaj stopę i nogę do klatki piersiowej. Z każdym wydechem trochę mocniej. Kontroluj lewą nogę. Musi być aktywna. Palce kieruj na siebie i delikatnie do wewnątrz. To ćwiczenie wspaniale rozluźnia dolne plecy. Staraj się zachować głęboką prawą pachwinę. Kość krzyżowa dociśnięta do maty. Skieruj łokcie Na zewnątrz. Utrzymaj pozycję jeszcze parę chwil, oddychaj. Możesz zamknąć oczy albo skierować wzrok na górę. Nie rozglądaj się, ja o wszystkim powiem, co będziemy robić dalej. Wyprostuj prawą nogę, odłóż ramiona i przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Złap się pod kolanem i z każdym wydechem mocniej przyciągaj kolano do klatki piersiowej. Staraj się zachować głęboką lewą pachwinę, tak żeby biodra były jak najbardziej symetryczne. Nie machaj głową, patrz w górę. Pamiętaj o prawej nodze, która powinna być aktywna, palce skierowane do góry, podciągnięte rzepki kolan. Zasij mięśnie do kości. Myśl o tej nodze. Dociskaj kość krzyżową. Weź wdech i z wydechem wyprostuj nogi. Teraz chciałabym, żebyś przyciągnęła oba kolana do klatki piersiowej. Złap się za oba kolana. Kość krzyżowa pozostaje na macie i delikatnie zacznij kołysać nogami w jedną i w drugą stronę. Relaksuj dolny kręgosłup. Możesz zrobić kółka w jedną stronę, w drugą stronę. Te ćwiczenia mają służyć temu, żebyśmy poczuli się lepiej, żebyśmy nie odczuwali żadnych bólów, żeby nam się lepiej spało. Zostań w tej pozycji, skieruj palce stóp na siebie i złap za zewnętrzne krawędzie stóp. Pozycja szczęśliwego dziecka. Pięknie wyciąga kręgosłup. Postaraj się, żeby golenie były prostopadłe do podłoża, a stopy równoległe. Dociskaj mocno stopy w dół, tak jakbyś chciała się jeszcze bardziej uziemić. Z tej pozycji również możemy się pokołysać w jedną i w drugą stronę. Jeszcze raz mocno dociśnij. Zostaw prawą nogę na górze, lewą wyprostuj. Złap się za zewnętrzne kolano, zewnętrzną łydkę. Przenieś prawe ramię do boku i opuść kolano w przeciwną stronę. Spójrz się w kierunku prawej dłoni. Rozciągnij dolne plecy. Zrelaksuj się. Złagodź wszystkie bóle. Utrzymaj pozycję parę chwil. Unieś kolano. Wyprostuj nogę. Teraz przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Wyciągnij lewą, lewe ramię do boku. Złap się za zewnętrzną stronę łydki i kolana i z wydechem opuść lewe kolano do boku, skręcając głowę w przeciwnym kierunku. Poczuj rozciąganie dolnych pleców. Zrobimy jednocześnie delikatny skręt, który wspaniale masuje narządy jamy brzusznej. Utrzymaj pozycję jeszcze parę chwil. Puść kolano, unieś na górę, przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej, przyciągnij czoło do kolan, rozciągnij kręgosłup, złap się pod kolanami, zrób delikatny rozmach i przejdź do siadu. To były wszystkie ćwiczenia relaksujące, które mam nadzieję, że Ci się podobały. Mam nadzieję, że Cię zrelaksowały. Teraz na zakończenie polecam już pozycję leżącą, taką, żeby się do końca zrelaksować, a może nawet położyć spać. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozycja Śawasany.